Witam, witam serdecznie, moi drodzy, witam i zarazem też przepraszam, że tak długo mnie nie było. Osoby te, które oglądają mój kanał, i też oczywiście dziękuję za Waszą cierpliwość i za wyrozumiałość, moi drodzy. No cóż, tak jak już tam na jednym filmiku wspomniałam, byłam zajęta, byłam wtedy jeszcze byłam zajęta, a teraz już jestem wolna, bo, y, malowaniem obrazu, to jest malowany obraz na płótnie, na podstawie daty urodzenia, aby wzmocnić moją jedną widzkę. I ten obraz już jest zakończony, już jest przekazany i oczywiście, jak to się mówi, jestem zadowolona z tego, że mogłam następnej osobie pomóc. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj jest to filmik, który jest związany z pytaniem, czy będziemy jeszcze razem dla pani M, bo pani M do mnie napisała, prosząc, żebym zobaczyła, co tam się dzieje w tym, w tej znajomości między panem M, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I takie w sumie główne pytanie to jest, czy będziemy razem, i zobaczymy, co karty powiedzą, czyli moja droga pani M. Zobaczymy, co przekażą karty. Mam nadzieję, że mi się uda dobrze odpowiedzieć na pani dręczące pytania. Więc zaczynamy. Czy pani M będzie z panem M razem? Teraz zobaczymy tutaj pana M, karta dla pana M. Jak wygląda ten związek z panią M? Te takie prychania i tak dalej, fukania to są moje pieski, tak? No kurczę, pięknie się zaczyna. Ładnie się zaczyna. Czy będziecie razem? Czy będziecie razem? Hmm. To wszystko wskazuje naprawdę na wielkie uczucia. Dobra, ale to jest...
Niepewność, zakoń, ból, wolność w uczuciach, postanowienie. A, dobra. Mm, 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 mm. Dobra. Cóż ja mogę powiedzieć? Pięknie się zaczęło fascynacją i jak to się mówi, zauroczeniem na, na początku, tak? Hmm. Tutaj widać jakieś jeszcze nowe możliwości, czyli albo nowe nadzieje, nowe nadzieje na większe uczucia od strony Pana, ale to się zatrzymało, bo tutaj jest coś nowego, coś nowego i tu wychodzi na to, że pan M zmienił kierunek zainteresowania, postanowienie, postanowienie czego, wielkiej zmiany. Tutaj jest bardziej tak, można by było powiedzieć, lekko. Dobra, związek nie ma sensu. Wychodzi ostatnia karta, że to wszystko jest y, zakończone, ewentualnie można by było powiedzieć, y, nie ma najmniejszego sensu, obojętnie jakbyśmy nie szli w jakim kierunku, po prostu to wszystko się już zakończyło. Tutaj ktoś po prostu zrobił przecięcie, bo nowa możliwość, nowe rozpoczęcie czegoś, nowa znajomość, rozsądek. Dobra, tu był przez jakiś czas jakaś fascynacja. Tutaj mamy nowe, coś nowego. Mądrość, rozsądek, zwrot akcji, czyli kierunek tego pana zainteresowania idzie w innym kierunku. Dużo nie można tak powiedzieć. Po prostu to, co było, to było po prostu fascynacją przez jakiś czas. Była to, było, można powiedzieć, o zauroczenie. To też tak. Od pani strony jest nadal też to zauroczenie. To nie jest to, że to jest miłość. Tu nie widzę żadnej miłości. To jest tylko i wyłącznie podtekst seksualny. Związek wasz był na zasadzie wolności, czyli zgadzacie się na te same warunki, że was tylko i wyłącznie ym, łączy Mówmy tak szczerze, łóżko, tak? Ewentualnie, no właśnie te ogniste uniesienia. To, ale tak w sumie nigdy to nie miało żadnych planów na przyszłość. Tak tu wychodzi. Mamy tutaj cały czas kierunek, że uczucia idą, no powiedzmy sobie na tej zasadzie, bo ja nie chcę tutaj mówić tak dobitnie, ale cały czas to nie, w sumie można by powiedzieć, że to nie miało najmniejszego sensu. To tylko i wyłącznie była fascynacja, zauroczenie na jakiś tam czas. Można by powiedzieć, można by było powiedzieć, to była taka jak gdyby mm, napełnienie pustki. Cały czas mi przychodzi rozrywka. Takie coś, rozrywka. Rozrywka. Ja jeszcze zobaczę, co tutaj idzie jeszcze. Co tu jeszcze jest. No i nie, no wyraźnie karty pokazują, że to jest po prostu wymysł. Cały czas jest namowa do czegoś nowego, aby zapomnieć o tym, bo po prostu to nie miało najmniejszego sensu. To był tylko i wyłącznie prowadzony związek na lekko, tak można by było powiedzieć. Czyli jest tutaj też namowa przez karty. Zacznij coś od początku, coś, co będzie miało dla ciebie sens w życiu. Tu już nie chodzi o, o to. Pani musi znaleźć sobie sens jakiś. Sens, kierunek. Bo to, co pani sobie wymyśliła, że będzie miało jakąś przyszłość, to tu wyraźnie karty cały czas pokazują, że to jest bezsens. To po prostu nigdy się nie zrealizuje. To nie ma po prostu nawet, yy, można by powiedzieć, iskierki nawet nadziei na to, że coś się zmieni w tym. Ten pan po prostu zmienił kierunek zainteresowania, jego interesuje ktoś już inny. Wszystko możliwe, że jest to pan, który po prostu właśnie bazuje na takich osobach jak pani, które szukają miłości i uczucia, i jeśli się znudzi ta osoba, to ten pan szuka następnej osoby, która widzi w nim tą nadzieję na yy, nadzieję, można powiedzieć, nadzieję, że spełni marzenia. To tak jak tutaj w tym przypadku też wychodzi. Także pani musi znaleźć sobie po prostu całkiem inny kierunek zainteresowania. Niech pani po prostu Idzie więcej może do ludzi. Hmm. Zacznij się spotykać z nowymi ludźmi. Zmieni otoczenie. Niech pani może się zainteresuje jakimś hobby. Nie wiem, na tej zasadzie. Tu karty podpowiadają. Ten związek nie ma sensu. To jest po prostu utopia, którą pani... Mm, fantazja, jak ja to nazywam, fantazja y, pobudza i rozbudza w nas nadzieję. Ale tu karty wyraźnie mówią, że to nie ma najmniejszego sensu. Niech pani znajdzie jakąś przyjemną rzecz, która y, odciągnie pani umysł od tej osoby. Ta osoba nie, praktycznie można by było powiedzieć, nie jest godna y, pani uczuć. Jest to skoczek, y, który przypuszczam, że po jakimś czasie zmieni znowu partnerkę. To jest, no, co by tu dużo nie mówić, osobą bawiącą się uczuciami kobiet. Można by było też tutaj tak nazwać, że on lubi robić ból dla kobiet, że jest to osoba, która ma y, satysfakcję, że te osoby, gdy je tak rozkocha w sobie, albo tak można by powiedzieć, roznieci do gorąca, zostawia i się, można by było powiedzieć, że się może cieszy tym faktem, że ta osoba będzie tak cierpieć i tęsknieć. Coś tutaj tak wychodzi. To jest takie coś takie... Ja nie chcę mówić, że to jest jakaś zemsta, ale to jest coś, co on po prostu na dzień dzisiejszy lubi. I dlatego lubi wolne związki. Wolne związki. A może też być tak, że po prostu do tej pory jeszcze nigdy nikogo nie poznał na tyle, aby powiedzieć tak, to ta ona, z którą ja chcę być do końca. Może to też jest to. Mm, dalej, zaraz zobaczymy, co jeszcze karty powiedzą na ten temat. Pani M i pan M. No nie, no kurde. Znowu. Karta, która mówi, żeby się pani przestała dręczyć. Pani się dręczy. Następna karta. I tu jest przemowa taka, znajdź równowagę w sobie, znajdź równowagę w swoim życiu. Jednym słowem znowu karty podpowiadają, przestań Zadręczać się, znajdź sobie nowy kierunek zainteresowania. Ja nie mówię, że to musi być następny jakiś partner, tak? Ale coś, co po prostu panią odciągnie od tego, że będzie pani w kółko o tej osobie myśleć i zadręczać się. To nie ma najmniejszego sensu. Cały czas karty o tym mówią. Żeby po prostu dać sobie na spokój, znajdź równowagę, czyli ja proponuję trochę medytacji, trochę może tak spacerów na świeżym powietrzu, szczególnie do lasu proszę sobie przejść się z parę razy, wypłakać się porządnie do poduszki, aby po prostu tą, tą udrękę, ten smutek pozwolić, żeby wyszedł ze łzami i się pani wtedy oczyści i zacznie może pani inaczej myśleć. Karty cały czas podpowiadają, że to nie ma najmniejszego sensu dalej ciągnąć. Niech pani to zakończy, dlatego że ta osoba nie jest warta tego. To jest po prostu skoczek, który zmienia partnerki. Tak to tutaj wychodzi, tak karty pokazują. Tak? Co dalej jeszcze? Co jeszcze moż, mogą powiedzieć? Właśnie, znajdź w sobie pokój, czyli uspokój swoją duszę. Uspokój swoją duszę. Znajdź równowagę. Wtedy znajdziesz też i spokój w sobie i twoja dusza przestanie tak cierpieć. Tak? To jest wyraźnie, pięknie pokazane, naprawdę bardzo pięknie pokazane. Jeszcze coś na temat pani M i pana M. Ta. Gdy dalej będzie pani to robić, pani naprawdę może złapać deprechę, o ile pani już jej powoli nie dostaje tej deprechy. No i to może się odezwać też chorobą później jakąś tam, powiedzmy sobie, psychiczną, tak? To będzie po prostu to wydarzenie, które się pani teraz wydarzyło. Wydarzenie, które się wydarzyło. Pięknie zabrzmiało, bardzo, ale no trudno, tak powiedzieć. Tak się powiedziało. Może zaważyć na tym, jak będzie Pani podchodzić do następnych partnerów w swoim życiu. I niech Pani się odetnie od tej osoby, aby oczyścić po prostu w ogóle swoją przestrzeń i żeby weszło coś nowego w tą przestrzeń. Niech Pani się całkiem odetnie, niech Pani pozwoli odejść tym wszystkim uczuciom, które teraz są w Pani. To jest tak pięknie pokazane. To, jak to się mówi, ja przekazuję to, co karty pokazują. Karty znają ten cały temat i one pięknie odpowiadają na to pytanie. I teraz jeszcze raz powtarzam, związek nie ma najmniejszego sensu, nie ma po co to ciągnąć. Niech Pani odetnie się od tego, bo Pani może wpaść w deprechę, o ile Pani już nie wpadła w jakąś psychozę, tak tu można nazwać, psychoza uczuć, coś, co Pani po prostu koniecznie naciąga, a to jest niepotrzebne, bo tak karty tu pięknie pokazują. Niech Pani znajdzie sobie nowy kierunek w życiu. Ja już nie mówię o tym, że ma być jakiś nowy partner. Niech Pani się oczyści ze wszystkich ym, dotychczasowych, można powiedzieć, ym, myśli, które Panią cały czas dręczą w stosunku do, te, do Pana M, bo y, musi Pani znaleźć równowagę w sobie, musi Pani w sobie znaleźć nowy cel życia, niech to nawet będzie nowe hobby, żeby zapomnieć, oczyścić swój umysł i swoje uczucia, żeby wyszło coś nowego. Tu jest przepięknie pokazane. Niech Pani pozwoli, żeby te uczucia do tej osoby odeszły, ale jeśli Pani to ma zrobić, to niech Pani najpierw, jak to się mówi, ym, zacznie medytować, niech Pani zacznie chodzić na spacery, niech Pani znajdzie sobie jakieś fajne hobby, które będzie odciągało myśli, żeby nie nawracały znowu te, ta psychoza, bo, bo to jest, no, to jest obsesja, to się nazywa obsesja, takie coś. Obsesja, która po prostu idzie w tym kierunku, że Pani może się naprawdę rozchorować albo mieć po prostu skutki takie, że następne osoby, które Pani pozna, będzie Pani mm, w nich widziała mm, albo szukała czegoś podobnego, co miał, miała ta osoba, która teraz niby przy Pani jest. Tak? I to jest niewskazane, bo to, jak ja to nazywam, to idzie w kierunek choroby, choroby głowy, tak delikatnie mówiąc, tak?
Czyli jeszcze coś karty mogą powiedzieć na ten temat. Co jeszcze karty powiedzą? Niech Pani będzie odważna i niech Pani zrobi to cięcie. Niech Pani da sobie już na spokój z tym. Tu jest potrzebna, teraz musi Pani do siebie powiedzieć, dam radę, przestanę myśleć o tym człowieku, bo to nie ma najmniejszego sensu i nie mam po co drążyć tego tematu, bo ten człowiek znalazł sobie inną osobę. Ten człowiek jest po prostu taki, bo ten człowiek zawsze sobie znajduje następną osobę. Jest to skoczek. Tak muszę powiedzieć, który lubi, żeby partnerki, z którymi był przez jakiś czas, później cierpiały. Nie wiem. To jest taki jak gdyby jego cel. Zemstą to nie jest. To jest po prostu jego taka, takie motto życiowe, tak? Bawię się, bawię, a reszta mnie nie obchodzi. Na tej zasadzie. Dobrze, co dalej jeszcze karty powiedzą? Tak, niech Pani znajdzie sobie drogę, aby przejść, no. Tak, Pani jest potrzebna siła, odwaga. Musi Pani y, y, bardziej siebie pokochać, tak? Pomyśleć o sobie na tej zasadzie, na tej zasadzie. Nikt mi w sumie nie jest potrzebny do życia, bo ja jestem silna, ja dam radę, ja wszystko potrafię. A jeśli Pani szuka osoby, która będzie osobą dla Pani doskonałą w łóżkowych sprawach, jak ja to nazywam, to takich jest dużo. Pani jest osobą naprawdę bardzo mocną i silną i odważną, można powiedzieć. Pani potrafi z kolan powstać i działać. I to jest piękne. Tak? Także trzeba wykorzystać tą siłę, swoją siłę. Jak karty już powiedziały, nie drążyć dalej tego tematu, bo to idzie w kierunek, no, że będzie Pani, no, nie wiem, czy już jest deprecha, albo już, albo wejdzie Pani w tą deprechę, jeśli będzie Pani dalej siebie tak zadręczać. Ten związek nie ma najmniejszego sensu. Cóż ja jeszcze mogę powiedzieć? Jeszcze zobaczę, co karty tam dopowiedzą, ale w sumie one powtarzają non-stop to samo. One po prostu tylko teraz jeszcze dołożyły, że musi Pani być silna i jest Pani silna, żeby przejść, powiedzmy sobie, ten okres Cierpienia, rozczarowania, żeby, bo pani ma na tyle właśnie siły i mocy, żeby po prostu to przetrwać. Tylko musi pani zrozumieć, żeby to, że te uczucia do tego człowieka musi pani puścić, one muszą odejść. Mam nadzieję, że ten rozkład kart pokazał mm, wystarczająco dużo i wystarczająco dużo karty podpowiedziały, co pani powinna zrobić. No i przede wszystkim karty powiedziały, że nie ma sensu. Nie ma sensu dalej tego ciągnąć. To po prostu nawet nie będzie już nawet ciągnięte, bo to już można by było powiedzieć, że to jest koniec. Koniec tego. Był to luźny związek, a teraz wiadomo dlaczego, bo pan to jest po prostu skoczek i on lubi takie coś, no i tyle, tak? Dobra, jeszcze zobaczymy, czy coś jeszcze powiedzą karty. I znowu. Yy, na dzień dzisiejszy, to znaczy, jeśli pani przeskoczy te wszystkie rady, które powiedziały karty, rady, aby być silną, aby zerwać ten związek, przestać myśleć o tym związku, daj, dać sobie na luz, jak ja to nazywam, zostanie pani na dłuższy czas smutek. Smutek. No i pięknie. Ta karta mówi o tym, że na panią czeka naprawdę ktoś, kto będzie panią naprawdę szanował i ym, pokaże, jak naprawdę wyglądają uczucia do kochającej osoby. Piękna karta, czyli niech pani pozwoli, żeby to wszystko się zakończyło. Niech pani będzie silna. Zresztą pani jest silna. Pani musi tylko to zrozumieć, że ten związek nigdy nie miał najmniejszego sensu. To po prostu była tylko, można powiedzieć, zabicie czasu, tak? Na tej zasadzie. Jest ktoś, kto na panią gdzieś czeka. Jest, powiedzmy, powiedzmy sobie, nowa możliwość na nową, piękną, prawdziwą znajomość, która będzie, no, gdy pani kocha, ten ktoś będzie panią też kochać. To jest na takiej samej zasadzie. Ym, Co ja będę tutaj komplikować w odpowiedzi? Jest ktoś, kto będzie Panią kochał i pokaże, jak to wygląda. Naprawdę ta, ta prawdziwa miłość, to kochanie, te, ten szacunek do drugiej osoby. Przepiękna karta, czyli czeka na Panią coś nowego, coś piękniejszego, aniżeli tylko i wyłącznie zauroczenie przez jakiś czas. Dobrze, to by było na tyle z piękną kartą nowego czegoś, nowego uczucia, które na Panią czeka, ale niech Pani po prostu pozwoli, żeby ten związek, którym teraz Pani była, niech po prostu odejdzie. Wypłakać się, pochodzić na spacer, wykrzyczeć się może w lesie, nie wiem, na jakiejś takiej zasadzie, żeby sobie ulżyć i czystym wejść w życie, pozwolić nowym projektom, tutaj też jest też i nowym uczuciem. Się kierować tylko i wyłącznie trzeba tym, że na ziemi jesteśmy po to, żeby przeżywać różnego rodzaju wzloty i upadki. I tutaj tak samo, u Pani jest tak przepięknie to pokazane. Jest wzlot i upadek, ale po upadku jest jeszcze inny wzlot, czyli jest też nowa możliwość. I tu wychodzi, że nowa miłość. Dobra, to by było na tyle. Ja życzę wszystkiego dobrego i spełnienia marzeń. I oczywiście dużo siły i wytrwałości i, i kroku do przodu. Tak? Nie tkwić w tym samym miejscu i nie rozdrapywać tego, co już nie ma najmniejszego sensu. Pozwolić to, żeby się wszystko, tak jak ja to nazywam, rozeszło po kościach. Bo nigdy ten związek nie miał sensu. Nigdy. On już jest dawno zakończony. On praktycznie nawet nie istniał, ten związek. Dobrze. To cóż, życzę miłego weekendu i do następnego razu.